Cześć, jestem Marian. Na co dzień zajmuję się nagrywaniem i montażem filmów, ale dzisiaj, na prośbę wielu osób, pokażę Wam, jak w szybki i skuteczny sposób, szczególnie podczas kwarantanny, spotkać się na przykład ze znajomymi. Pomoże nam w tym program o nazwie Zoom. Ok, pierwszą czynność, którą wykonamy, to wejdziemy w przeglądarkę i wpiszemy zoom kropka U S. Po chwili otwiera nam się strona internetowa tego programu. My musimy sobie przejść na sam dół i wybieramy opcję Pobierz. Klikamy na tą opcję i mamy tutaj do wyboru kilka różnych wersji programu, ale nas interesuje pierwsza opcja, pierwszy link, niezależnie czy to jest Windows czy Mac, tak jak w moim przypadku. Klikamy Pobierz. Już widzimy, że program nam się pobiera. Klikamy na niego dwa razy i pojawia nam się instalacja. Ok, po zainstalowaniu pokazuje nam się pierwsze okno, w którym musimy się zalogować. Możemy wybrać bardzo proste opcje, takie jak logowanie poprzez Facebooka, czy na przykład poprzez nasze konto na Gmailu. Wybieramy sobie maila, przez którego chcemy się połączyć i pojawia nam się tutaj prośba o podanie, e, miesiąca, daty i roku. Po wpisaniu daty naszego urodzenia możemy przejść dalej. Tworzymy konto i tak naprawdę już jesteśmy zalogowani. Kolejną rzeczą, którą musimy zrobić, jest po prostu rozpoczęcie nowego spotkania. Klikamy sobie w pierwszą ikonkę i pojawia nam się okno, w którym będą odbywać się wszystkie rozmowy. Jeśli logujecie się pierwszy raz, bardzo możliwe, że pojawi wam się okno, w którym będziecie musieli zaznaczyć, że chcecie udostępnić swoje audio. W moim przypadku już to zrobiłem podczas pierwszego logowania. Ok, mamy tutaj kilka różnych możliwości. Możemy dodać nowe osoby do naszej konwersacji. Klikamy sobie na uczestnicy, a później na zaproś i tutaj na samym początku kopiujemy adres U R L. Wystarczy kliknąć kopiuj. Już mamy link skopiowany. Teraz ten adres możemy wysłać na Facebooku do osób, które chcemy zaprosić do naszej rozmowy. Ok, mamy jeszcze kilka ważnych rzeczy do omówienia. E, tutaj mamy mikrofon, który możemy sobie wyciszyć w każdym momencie, jeśli nie chcemy, by inni nas słyszeli. Możemy też wyłączyć naszą kamerę. Strzałka przy mikrofonie pokazuje nam kilka różnych możliwości a propos naszego dźwięku. Możemy wybrać sobie mikrofon, który chcemy wykorzystać podczas naszej rozmowy. Możemy też zmienić nasze głośniki bądź to słuchawki.
Natomiast przy kamerce główną opcją, która nas interesuje, będzie zmiana tła. Możemy sobie w każdym momencie zmieniać tło. Ze względu na to, że ja mam teraz kamerkę wyłączoną, nie widzicie mnie, ale aplikacja automatycznie zmieni tło, które będzie za Wami. Kolejną opcją jest czat. Możemy podczas naszej wideokonwersacji napisać coś do innych uczestników. Mamy też możliwość nagrania całego spotkania. Kolejną rzecz, którą możemy zrobić, to na przykład udostępnienie pulpitu lub na przykład wykorzystanie tablicy, na której możemy coś napisać lub narysować. Gdy chcemy powrócić do naszego okna rozmowy, wystarczy nacisnąć stop. I tak naprawdę to już wszystko. Pamiętajcie, że na YouTubie też znajdziecie bardzo dużo poradników, jak korzystać z tego programu. Jeśli to, co powiedziałem w dzisiejszym odcinku, jest dla Ciebie proste, to mam do Ciebie prośbę. Upewnij się, czy w Twoim otoczeniu jest ktoś, kto potrzebuje pomocy przy tworzeniu lub dołączeniu do spotkania. Możesz zrobić to na przykład telefonicznie. Na koniec wystarczy tylko kliknąć zakończ spotkanie, zakończ je u wszystkich i tak naprawdę to tyle. Jak widzicie, życie na kwarantannie nie musi być nudne. Nie rezygnujcie z waszych wspólnot. Jeśli mamy możliwość się spotkać, to róbmy to. A już teraz zapraszam Was na kolejny odcinek, w którym pokażę, jak w bardzo prosty sposób zrobić transmisję na żywo.